Chuj, najgorzej być ostatnim, bo się ta ruda kurwa stawia te bomby. I wtedy jest już w ogóle lipa.
Ach, stare dobre GTA tęskniłem.
Naprawdę. Co nie?
No.
Siekierę za bo zrzucę trzeba umieć, kurwa!
Ja nie zrozumiałem, co powiedział.
<laughs> Siekierę za tobą zrzucę, trzeba umieć, co to kurwa znaczyło?
Nie. Bo to...
Oj, oj, oj.
Wow! Wow, kringle!
No, a to
Kringle?
Ej, kręgle mi się tu tak kojarzą z pryszczami, nie wiem czemu.
kto jest? O! Tam jest.
To jest?
Kringle?
No.
Kringle?
Ale masz kręgla na nosie, to tak pasuje, nie?
Poka kringla.
Poka, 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 poka.
Kringla. Kringla.
Przez końcówkę.
Ja lubiłem ten moment, jak się klękało po... <laughs> Nie to brzmi. No bo tam dwa razy się
Nic już nie mów. Ty to nawet kilkukrotnie, nie tylko dwa razy z tego co
Wystarczy mi.
Dobra, inaczej, w kościele się dwa razy klękało, nie?
słyszałem. Nie,
Nie, nie.
Znaczy, klęczało.
a ty cztery.
Przepraszam.
Ale czemu nie? Przecież tego się nie da nie przejść.
No bo... No ziomek, zobaczysz tą pętelkę, to zobaczysz pętelkę.
No ziomek. No ja już przyjechałem, jestem nad
Aha.
Zobaczysz te
tobą.
Ja bym w siebie przyjebał, mano.
Dzięki.
Bo...
Dobra, Foorman, pytanie mam teraz do Foormana
Wiesz, jak to Darek jest. Właśnie.
Tak?
tylko.
Dokładnie, to będzie takie.
Dlaczego ty stałeś na środku mapy i czekałeś na mnie, żebym w ciebie uderzył? Takie luźne pytanie, luźne pytanko.
Możesz zobaczyć potem na moim odcinku, że ja straciłem panowanie nad kierownicą i w tym momencie właśnie...
No i już...
<laughs> Jezus, śmiech Matiego mnie trochę... No właśnie. I po prostu odzyskiwałem wtedy równowagę, jak będąc szczery.
Co się stało, Mati?
Nie wiem, coś mnie złapało.
Głupawka?
Taka głupawka. Się płakłem trochę, dobra.
Ja rozumiem to.
Gdzie mam lecieć?
Wiecie, co mam robić?
Ej, bo... Aha, dobra.
No.
Ojej.
Mogłeś zauważyć, kurwa, że straciłem panowanie nad kierownicą.
No bo tak było, koledzy.
O Boże, ja w ogóle jadę swój wyścig, czuję się, jakbym grał na singlu, wiecie?
Jezu, Foorman, skąd wiedziałeś, że tam jest dziura?
No bo kurwa mam oczy, no.
Ja sobie jadę na pierwszym miejscu na chillku, a tu
O!
O Jezus, dziura!
nagle dziura w podłodze.
Jesteś mistrzem czwartego miejsca.
Ten boosting. Jadę bokiem, żeby...
O kurwa.
O Jezus!
Ty, może dolecę!
Kto tak wyleciał?
Może dolecę!
Raczej nie. Ej, no i to już są ciężkie jakieś rzeczy, widzę.
Siema, Mati?
Siema, siema. O kurwości!
O kurwa, nie.
Się śmiał ze mnie!
Bez kajtu.
Śmiałem się z Flothara.
On śmiał się z Flothara.
Zamknij mordę. Mati, widzę, że no nie znam.
Ja to nie wiem. Ej, to jest już trudne, bo to nie jest takie łatwe.
Nie.
To jest fajne.
Jakichś bajków.
No co ty psie?
Kurwa, dobra, never mind, ja też spadłem.
Hałhalaj, kurwa. Co tu się odpierdala? A, dobra.
No i mnie Flotaro dogonił, kurwa, czy ty jesteś
Jak mnie wyzwał.
mądry?
Czy to jest coś?
No co ty psie?
Kurwa, i jestem ostatni.
Jebaniec.
Ło! Jeden.
Kurwa, jestem najebany, wpadam we wszystko. A Flothar nie wiem, on...
Jemu samochód to cały czas na dwójce jeździ chyba.
Czemu pojechał za mną?
Na klocku, kurwa.
A co się... O co ty masz do mnie?
No nie wiem, tak powoli jedziesz jak... Nie. To tutaj mam zrobić. O, dobra.
Ej.
No dzięki, dzięki.
O, dobra, metka, panowie, metka.
Zioło.
Ja pierdekam.
Jedziemy
O, o.
Go, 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 go!
poziomo.
To.
Jedziemy.
My... Go! Jedziemy! Szybko!
Świry! Woo!
Ja pierdolę!
Kto to zrobił?
Widzisz, jak się rusza myszką na kamerce, to jak się kogoś patrzy, to się zmienia przy każdym ruchu?
No co, tu już koniec? To jest koniec!
Nie ma już nic.
Nie mów, że ja byłem drugi, a Mat...
Mat nie trafił.
Pięknie. Dobra, ja muszę iść te pyrki za.
No. O Jezu! No hejka, co się z tobą dzieje?
Ja pierdolę.
Żeby nie było mu smutno.
Dawaj, Foorman, ładnie.
Jezu, Flothar to pomogło!
Ale nie wybuchłeś.
Super. Kurwa. Flothar tam dostaje raka krtani w tym momencie, ja mi się śmieję.
Może ktoś go zapina.
Ja tak blisko, niewiele trzeba było. 2335. A mogę być.
Co się dzieje, Flothar?
Nie wiem. Ale mnie złapało. O. Ej, a czemu? A Manoyek u mnie wypadł, czy nie wypadł?
No ja wypadłem wcześniej.
A ja też, dobra.
Wow!
Co się stało?
To się śmieje, ten gaksuje potem.
Ten się... Oj, masz za swoje ty ruda szmato! Widziałem, jak fajnie odleciałeś, kurwa. Och, jak blisko, och, jak blisko.
To jest złe.
Weź chusteczkę, Mati.
To jest złe.
No i pewnie nie zdążę znowu, kurwa, ukończyć. O, cześć ty, kurwo.
Elo.
Ja cię.
O Jezu, to...
No i to jest talizman, kurwa, nieszczęścia ten Foorman jebany.
<laughs> Ja dokładnie tak samo zrobiłem, kurwa. Jechałem.
Jadę sobie, jadę i nagle...
Talizman nieszczęścia.
I nagle widzę Foormana i pierwsze co robię to O, oj znowu, a może dolecę, chuj z kierownicą, a może tam trafię, jakbym trafił, no było blisko.
I na metę.
Bez kitu.
A co, ktoś jest za mną jeszcze?
A ja tak centralnie w punkcik, jak ślicznie.
Nie, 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 przelecę daleko, daleko, daleko. Albo nie.
Flothar, dasz radę! Ojej, chyba nie dał.
Ej, Flotharek, przecież tam masz...
Co on
Flothar, ja byłem kurwa pierwszy i przeleciałem za daleko.
Zamknij pysk, nie obchodzi mnie, co masz do powiedzenia, rozumiesz? Kończymy to.
Chuj ci w dupę.
Koniec.
<laughs>